Hej, ja jestem Dominik, witam w kolejnym odcinku na moim kanale i dziś, słuchajcie, przez cały dzień będę jeść w restauracjach celebrytów. Jeśli nie wiecie, to właśnie was informuję, że w Warszawie jest bardzo dużo miejsc, które otworzyli właśnie celebryci. Czyli na przykład mamy Kebaba Chajzera, mamy restaurację Lewandowskiego, mamy restaurację Buddy, mamy oczywiście restaurację od Magdy Gessler, ale mamy też, słuchajcie, kawiarnię od Macieja Musiała. Jestem ciekaw, co oni tam będą mieli dobrego i czy w ogóle warto tam iść, czy jest to tylko wypromowane, wiecie, przez celebrytów i to w ogóle nic nie warto kupować, a mają po prostu te restauracje. Nie wiem, sprawdzimy, pójdziemy. Więc najpierw zaczynamy od Maćka Musiała i kawiarni Plons. Nie ukrywam, że trochę nam się zeszło, zanim tu dojechaliśmy, bo jesteśmy aktualnie na Mokotowie i w ogóle jeżeli chodzi o restaurację celebrytów, to nikt nie ma śniadań. Nie chcą iść w śniadania, naprawdę. Jedyna opcja, jaka dla nas właśnie jest, to jest, uwaga, śniadanie u Maćka Musiała w Cafe Plons, ponieważ tam mają jakieś słone i słodkie przekąski, pewnie to będą bardziej bułeczki, no i po prostu kawa, więc takie śniadanie trochę słabe, no ale idźmy, bo jest to w pięknym miejscu, w parku, w muzeum, jakby naprawdę wygląda to super, ja już tam kiedyś raz byłem, więc nie mogę się doczekać, aż pokażę to Kasi, bo naprawdę to miejsce jest przepiękne, Kasia. Ja nie wiem, czy ta Kasia widziałaś, ale Maciek Musiał teraz będzie prowadzącym w The Voice.
Widziałam.
Mhm, ostatnio był w Tańcu z Gwiazdami.
Widziałam.
To się nazywa znana twarz. Wchodzimy, proszę państwa, do Królikarni, czyli parku rzeźby w Królikarni. Cokolwiek to oznacza, chodźcie. Ja wiem, to nie do końca wygląda jak rzeźba, ale podoba mi się to chyba najbardziej, te szklane coś. Super to wygląda, nie? Przed państwem czosnek. Patrz, wygląda jak czosnek przekrojony, nie?
No.
<laughs> No i w końcu po takich pięciu minutach spaceru w pięknym parku jesteśmy na miejscu i to jest, słuchajcie, w tym budynku. Wygląda to naprawdę fajnie. W środku, słuchajcie, jest mega przyjemnie, ale leciała muzyczka, więc wyszliśmy na zewnątrz, żeby nie było słychać muzyki. No i mamy tutaj drożdżówkę z malinami, bo były dzisiaj słodkie i słone wypieki, były słone kanapki głównie, ale ja stwierdziłem, że wezmę coś słodkiego, zwłaszcza że jestem kilka dni po wybieraniu zębów i nie jadłem dawno owoców, więc mam ochotę zjeść coś z malinami, bo myślę, że już mogę. No i wziąłem sobie kawę z mlekiem owsianym i tym razem udało się i było mleko owsiane, bo jak kiedyś tutaj byłem, to nie mieli owsianego i było tylko grochowe. Ja wiem, że podobno nie jest złe, ale jakoś nie umiem się przełamać, więc cieszę się, że było owsiane. Jestem zadowolony ze swojego zamówienia, także będziemy konsumować teraz. Dobra, uwaga, kawa. Trochę kwaśna. Ja wiem, że to jest chyba zaleta ogólnie i ludzie lubią, jak kawa jest kwaśna. Ja wolę, jak nie jest, ale nie jest aż tak kwaśna, żeby nie dało się wypić, więc jest okej. Spróbujmy teraz drożdżówki. Z tego co wiem, oni sami ich nie wypiekają, tylko im po prostu przywożą tutaj. Nie wiem z jakiej cukierni, ale no sprzedają u siebie, więc sprawdźmy, jak smakuje, tak?
Mmm, pyszne. Mm-hmm, mm-hmm. Mm-hmm. Ja ogólnie lubię śniadanie na słodko, więc jak dla mnie taki zestaw jest wystarczający i jest w ogóle taka bardzo przyjemna aura w tym parku, nie?
To prawda.
Że jest tak, jestem taki wyciszony, spokojny, więc kończmy już to nagrywanie i lećmy dalej. No powiem ci, Kasiu, nie chcę się stąd w ogóle wychodzić. Naprawdę. Człowiek mógłby tak siedzieć i siedzieć, patrzeć sobie na park, spacerować. Cudownie. Gdyby człowiek był lepszy, to byłoby lepiej. Motto życiowe, Dominik Rupiński dwa K dwadzieścia cztery, pozdrawiam. <laughs> Nie no, słuchajcie, koniec już zamulania. Jeżeli chodzi o kawiarnię Plons, dla mnie było super. Ja zostawiam pięć na pięć, Maciek musiał, fajne miejsce. Było smacznie, przyjemnie, miło, lećmy po prostu dalej. No słuchajcie, powiem wam, że bułeczka od Maćka musiała po prostu rozpogodziła ten dzień. Było tak ponuro, beznadziejnie, a teraz wyszło słoneczko. A teraz będziemy sobie na drugie śniadanie i idziemy tym razem do restauracji Lewandowskiego, ponieważ mają tam słynne precle, które są w kształcie cyfry dziewięć. No i właśnie stwierdziłem, że to będzie idealne, żeby przetestować sobie na drugie śniadanie coś słonego, coś niedużego jeszcze przed obiadem i taki precel mm, wleci idealnie. Co prawda ja jedynego precla, jakiego jadłem w swoim życiu, to e, raz Pan Precel, jest takie miejsce w Warszawie, no i głównie te z Lidla, <laughs> ale one są pyszne, więc sprawdzimy, czy ten będzie lepszy niż ten z Lidla, czy może jednak nie. Ja w ogóle zastanawiam się, czy ta restauracja się cieszy jakimkolwiek powodzeniem, bo ja jeszcze nigdy nie słyszałem od nikogo, żeby był w restauracji Lewandowskiego. No słuchajcie, ewidentnie chyba trafiliśmy dobrze. Jest koszulka, więc wszystko się zgadza, idziemy do środka. Dwa razy lemoniada ta passion fruit.
Dwa razy lemoniada.
Tak, i weźmiemy tego słynnego precla. Słuchajcie, powiem wam tak, czuję się dziwnie w tym miejscu. Nie wiem czemu. Jakoś jest taka aura, że trochę pełno bogatych biznesmenów tu siedzi. Na początku nas posadzili w ogóle pomiędzy takimi grupkami, więc czułem się fatalnie, ale Kasia tutaj poprosiła panią, czy możemy gdzieś w ustronne miejsce, więc siedzimy w innym miejscu. No ogólnie wystrój jest całkiem fajny, bardzo mi się podoba ten precel bar cały. Wygląda naprawdę super. I tam są wywieszone te precelki w kształcie cyferki dziewięć, jest piec kamienny i to wygląda super. Także wzięliśmy sobie takiego precla na spróbowanie, wzięliśmy sobie też lemoniadę, no i co? I chcę to zjeść i chyba stąd wyjść, jakoś nie czuję tego miejsca. Dobra, słuchajcie, mamy kufel lemoniady, która jest marakujowa, więc uwaga, próbujemy. Najgorzej, bo pan z baru się tam na mnie patrzy, więc jak powiem, że niesmaczne, to będzie przykro. Bardziej cytrynowa niż marakuja, ale spoko. No i słuchajcie, ten precel jest na takim wieszaczku, dwa sosiki. To wygląda super. Mi się podoba ten wieszak. Jedyne co, on nie ma tej soli. Ja najbardziej w tych preclach z Lidla na przykład lubię to, że tam jest taka sól gruba, a tu nie ma. No ale jest jakiś sos, więc może ten sos to uratuje. Mhm, sprawdźmy ten drugi.
Też fajne, pikantne coś jest. Ale powiem ci szczerze, że precel jest idealnie wypieczony, bo ma chrupiącą skórkę, a jest mięciutki w środku. Jest totalnie tak, jakby dopiero go wyjęli z pieca. Nie wiem, czy on był podgrzewany, czy wypiekany od razu, ale...
Tak, bo tam jest dużo leży i jest podgrzewany tylko w piecu.
Czyli są podgrzewane, no ale jest tak super fajnie podgrzany, serio. Jakbym jadł świeżutki chlebek po prostu. Za precla i dwie lemoniady zapłaciliśmy pięćdziesiąt trzy złote, więc nie jest niby najgorzej, ale piętnaście złotych za precla też nie jest najmniej. No ale jest to restauracja, a nie Lidl, okej? Pamiętajmy. W każdym razie obsługa była dla nas super miła, nawet jeżeli zamówiliśmy tylko jedną rzecz tak naprawdę, no i napoje. I powiem szczerze, że mi brakowało trochę tej soli na tym preclu. Gdyby ona była, to by był idealny, ale ogólnie myślę, że to było całkiem fajne drugie śniadanie i był mimo wszystko smaczny. Sosy też były bardzo dobre. Jeden był mega ostry, ale był fajny. Ten aioli mógłby być trochę bardziej taki gęstszy, ale ogólnie był fajny. No takie cztery i pół na pięć myślę, Kasia.
Mhm.
Całkiem fajnie, aczkolwiek aura całego miejsca chyba nie do końca mój klimat. Po tym precelku, słuchajcie, i nowym doświadczeniu, bo jeszcze nigdy nie byłem u Lewandowskiego, czas na obiad. I dzisiaj na obiad wybrałem specjalne miejsce, ponieważ jest to celebryckie, ale trochę influencerskie, czyli idziemy właśnie do Grażynki od Buddy, do strefy siedem siedem. Jest to nowa restauracja, widziałem, że dużo osób już testowało stamtąd jedzenie, niektórym smakuje bardziej, niektórym mniej, ceny są podobno wysokie. Ogólnie jest to kuchnia polska, więc fajnie. Jest to w ogóle na jednej z ładniejszych ulic w Warszawie. No i mam nadzieję, że usiądziemy sobie w ogródku, bo wysz-, wyszło słoneczko i jest ładna pogoda. Także dobre nastawienie, oby nam też dobrze tam smakowało i zobaczymy, jaka fura będzie stała przed restauracją, bo tam podobno stawiają fury, nie?
Mhm.
Mam nadzieję, że jakieś Lambo. Fury zaparkowanej nie ma, ogródek totalnie pusty. Okazało się, że restauracja jest w piwnicy, więc yy, czas oczekiwania siedząc na ogródku będzie dłuższy, bo są tylko dwie kelnerki. Tego dostaliśmy informację, więc y, będziemy patrzeć teraz, co my tu możemy zjeść. Ja chyba chcę schabowego. Kotlet Grażyny ze słodką mizerią. Siedem dych, porządnie. I to, co jest fajne, to mają koktajle bezalkoholowe, które są na bazie Dose, czyli tego energetyka albo herbaty od Buddy. Nie wiem, skąd wiedziałem, że miałem ochotę na popcorn, ale jest mało słone. Sprawdźmy mango Dose'a. O kurde, smakuje jak Red Bull z mango. Ej, dobre. Przyszło nasze jedzenie i to, jak olbrzymia jest to porcja, przerosło mnie. To jest większe niż mój łeb.
No bez przesady.
No większy niż mój łeb. Teraz o. Chciałem Lambo, mam Lambo. I to chyba ich jest, czy nie? Nie wiem, ale przyjechał Urus, mój ulubiony samochód. W każdym razie mamy tutaj słodką mizerię, mamy schabowego, mamy ziemniaczki. I can't, po prostu chcę to już jeść, więc będę testować. I po co te popisy? I po co to? Nie można tak normalnie?
Nie można normalnie?
Dobre. Schabowy klasa. Ziemniaczki klasa. Sprawdźmy jeszcze mizerię. Mmm, ej, spróbuj. Jest podobna do twojej.
Mhm.
Jest podobna do twojej, nie?
Zostawiam ją sobie, dobra?
Dobra, to ja będę się zajadać dalej schabowym, ale szczerze jestem zadowolony, smakuje mi, jest to porządny obiad, wartościowy.
A twoje, Paweł?
Ja właśnie miałem problem, bo oglądałem filmik Książula, w którym testował te placki, na które mam mega ochotę i całkiem mocno je zjechał, a wydaje mi się, że one są naprawdę dobre. W sensie to mięso jest super miękkie, do placka jeszcze nie dotarłem, ale to jest mega smaczne. W sensie to jest taki placek, jaki miałem w głowie, więc jak dla mnie dziesięć na dziesięć.
No powiem szczerze, że jestem pozytywnie zaskoczony, bo jak na influencerską restaurację to bałem się, że będzie mega średnie, a to jest jedna z lepszych restauracji, w jakiej byłem w Warszawie ogólnie.
Polskich.
Tak, polskiej, jeżeli chodzi o polską kuchnię.
Mega dobre.
Mega dobre, no. No słuchajcie, po obiadku jakby człowiek nie był najedzony, to jest drugi żołądeczek na deser. Więc jedziemy tym razem do największej celebrytki po prostu naszego kraju, czyli pani Magdy Gessler. Do Magdy i do Lary Gessler w sumie, czyli jej córki, czyli Słodki Słony. No i jesteśmy na miejscu, chodźmy sprawdzić, co znajdziemy tam pysznego. Ja chcę chyba galaretkę, bo one są obłędne. Ja wiem, pomyślcie sobie, dobra, galaretka, przecież to jest takie zwykłe, ale słuchajcie, to jest niezwykła <laughs> galaretka. No bo ogólnie jak kupujecie galaretki, no to gdzie? W barze mlecznym. A w barze mlecznym one smakują, jakby to był sok z syropem malinowym, z żelatyną i tyle. A ta to jest po prostu esencja owoców i ona na dnie jeszcze, słuchajcie, ma taki jakby pasek wylany takiego musu z marakui, więc jest obłędna, naprawdę. I patrz, w ogóle konsystencja, uwaga. Po prostu wow. Uwaga, próbujemy. Jedyna galaretka, którą gdzieś kupiłem, która ma w sobie aż tyle smaku. Serio. I ten, ten mus z marakui na dnie, wow.
Dobry podwieczorek.
Mhm, chcesz spróbować? Uwaga, Kasia, samolocik. Ziu.
No jest dobra.
Jest dobra. I słuchajcie, ta galaretka jest tańsza niż precel. Kosztuje dziesięć złotych. Co tu wiele mówić. Pyszny, orzeźwiający deser, bardzo mi smakowało, a jeszcze jak widzieliście na przebitkach, była tam babeczka taka malutka z poziomkami. A wiecie, kto jest największym fanem poziomek? Paweł. Więc idziemy mu wręczyć, może uda się nam nagrać jego reakcję. Myślę, że będzie zadowolony, nie? Jeszcze tak tylko powiem, że u pani Magdy tam jest taki klimacik jak u babci, nie?
No.
Jest tak fajnie. W sumie lubię to, podoba mi się. <laughs> Słuchajcie, złapaliśmy już Pawła i patrz, to, to jest deser, który krzyczy Paweł.
To znaczy, to jest czarny?
No, no krzyczy Paweł po prostu, otwórz i zobacz. Nie, ale jest coś, co uwielbiasz.
Czemu krzyczy?
Mega wygląda, nie?
Ładne, chociaż wygląda trochę jak potwór.
Może taki Pokémon trochę mi się kojarzy jakiś.
Jesz.
Pokémon.
Był taki Pokémon?
Nie.
Jesz.
Jesz?
Ej, ale pachnie jak kisiel.
Poziomkowy jesz, ty go zjesz.
Wąchałeś to?
O!
Totalnie pachnie jak kisiel poziomkowy.
Pachnie jak kisiel poziomkowy.
Musisz to trzymać.
Trzymam. Ale nie całe naraz.
Mmm.
Pyszne?
Mhm. Nie dam ci.
No dobra. Nie wiem, o co chodzi, ale mam jakiś mocny dzień, jeżeli chodzi o jedzenie. Bo nie ma jeszcze dwudziestej, a ja już jestem głodny i już myślę o kolacji i słuchajcie, mamy tutaj pewną opcję. Ostatnio było nawet całkiem głośno o tym, że Hajzer ma swoją budkę z kebabem w Warszawie. I ja wam się przyznam, że to byłaby całkiem niezła opcja na kolację, gdyby nie to, że jadłem już tego kebaba i on mi w ogóle nie smakuje. Jest tam jakaś dziwna papka warzyw, takich smażonych na patelni, co smakuje jak leczo. I dla mnie kebab to jest po prostu mięcho, jakieś warzywko, bułka i sos. Nie ma tam leczo, a u niego jest. W każdym razie mi to nie smakuje, więc jest jeszcze inna opcja. Jest jeszcze sushi od Zdrójkowskiego, którego możecie znać z rodzinki kropka p l i on jakiś czas temu W sumie to już chyba dawno temu, wszedł w spółkę z jakimiś ludźmi i zrobił właśnie miejsce z sushi, które już istniało, ale trochę je tam przerobili i w ogóle w każdym razie chcę je sprawdzić, tylko że ja mam jedno ulubione swoje sushi w Warszawie. I jest to sushi sushi na Żurawiej i ja będę wszystko porównywać do tego miejsca, dlatego wezmę dzisiaj rolkę tatar z łososiem w makach, ponieważ to jest moja ulubiona rolka i to jest właśnie coś, co zawsze zamawiam w sushi sushi i będę miał porównanie, czy tu jest lepiej, czy tu jest gorzej, jak to wypada cenowo. Także nie przedłużajmy i jedźmy na kolację do Zdrójkowskiego. Stwierdziliśmy z Pawłem, że już mamy chyba dość siedzenia dzisiaj w restauracjach, <laughs> bo naprawdę od rana drugie śniadanie, obiad, deser, cały czas gdzieś w knajpach. Stwierdziliśmy, że weźmiemy sobie to sushi po prostu na wynos, więc zadzwoniłem do tej restauracji. Bardzo miła obsługa w ogóle przez telefon, wszystko nam przygotowali. Jedziemy odebrać i zjemy sobie po prostu w domku. Pędzimy już po odbiór. Oczywiście pokażemy wam, jak wygląda lokal w środku, mimo że w nim nie będziemy siedzieć, ale żeby nie było, że w ogóle tam nie poszedłem, okej? Do widzenia. Mamy to. Za trzy rolki zapłaciłem sto piętnaście złotych, czyli już wiem, że w porównaniu do sushi sushi, które znam, jest tu o wiele taniej, bo tam jedna rolka kosztuje około sześćdziesiąt, więc tutaj za trzy sto piętnaście to ile to wychodzi nam? Około trzydzieści czterdzieści złotych za rolkę. No to spoko, to fajna cena. Jest to nadal taka chyba większa cena niż normalnie, ale nie jakaś mega wyhypowana w górę.
My też chyba wzięliśmy te większe rolki, kawałków.
Jedną mamy na osiem kawałków, no. Więc spore. Proszę Państwa, robimy unboxing naszych roleczek. Mamy tutaj tatar z łososia w makach. Mamy tutaj, ty co chciałeś?
Nie pamiętam.
Uramaki i jakąś gold coś tam. Ej, wyglądają one naprawdę dobrze. Zacznijmy sobie od tego tatarka z łososiem. Bo tak jak mówiłem, to jest moja ulubiona rolka i ja wtedy jestem w stanie powiedzieć, czy to jest smaczne, czy nie. Próbujemy. Brakuje czegoś pikantnego delikatnie.
Mi się kolor nie podoba tego.
Mmm, kolor jest spoko. Mogłoby być bardziej pikantne, bo w sushi sushi oni coś dodają jeszcze do tego, że to jest takie bardziej wyraziste, ale jest to, myślę, że na drugim miejscu od razu, jeżeli chodzi o tatar z łososia. Mmm, jest naprawdę bardzo dobra, jest taka mega delikatna, rozpada się w buzi. Powiem ci, że jak za tą cenę, to jest to chyba najlepsze sushi, jakie jadłem w Warszawie do tej pory. Chcę spróbować jeszcze tej twojej. Oj, fajne. Jestem zaskoczony. Pozytywnie. Podsumowując, mi moja rolka smakowała, Pawłowi na przykład te pozostałe rolki trochę mniej, więc mimo wszystko dałbym takie cztery na pięć, naprawdę nie jest źle, mogłoby być zawsze lepiej, ale było dla mnie naprawdę spoko. cztery na pięć wysoko, Paweł by dał pewnie dwa i pół.
No, dwa i pół bym na to dał.
Mhm. I czas na podsumowanie całego dnia. Ogólnie mogę powiedzieć tak, że było smacznie i drogo, bo cały odcinek chyba kosztował tak mniej więcej czterysta złotych, więc całkiem sporo bym powiedział jak na jeden dzień. Ale no cóż, za celebryckie miejsca trzeba płacić. No i wzięliśmy też wielki obiad, jakby te porcje były gigantyczne. W każdym razie miejsce, które najbardziej mnie chyba pozytywnie dzisiaj zaskoczyło, to właśnie Strefa siedem siedem, czyli Grażynka i Budda, bo było naprawdę przepysznie, porcje były olbrzymie i mimo iż zapłaciliśmy całkiem sporo, to szczerze miałem takie, że okej, zasłużone.
Jakby warto było. Drugie takie miejsce, które budzi we mnie jakieś takie miłe uczucie, <laughs> jest tam przyjemnie, to chyba kawiarnia Maćka Musiała, ponieważ e, kojarzy mi się z taką niedzielką, gdzie idziecie sobie do parku, weźmiecie sobie kawę, usiądziecie, jest miło. Gdyby to było bliżej mnie, to na pewno bym tam chodził częściej, ale jest dość daleko, więc pewnie będę tam raz na może trzy tygodnie w weekend sobie wpadnę. W każdym razie fajny odcinek, dajcie znać, jak wam się podobało, widzimy się w kolejnym. Bye!